Cześć. Jest osiemnastego stycznia, godzina siódma dwadzieścia jeden. Sobota. Wymyśliliśmy ze znajomymi, że zrobimy sobie mały wypad na Jurę. To jest mój pierwszy taki wyjazd o tej porze, gdyż mamy minus trzy. Na pierwszy raz nie za bardzo wiesz, co zabrać, tak? Więc wziąłem cały plecak. Za oknem, tak? Także jadę do Stasia i do Myszkowa. Do Rogalika, bo Rogalik idzie z nami.
Right outside of this one church town, there's a gold dirt road to a whole lot of nothing. Got a deed to the land, but it ain't my ground. This is God's country.
Ciężko? Ciężko. Ciężko. Ile uszliśmy? trzydzieści metrów? Dobra, dawaj to o tym diagramie.
Jest taki diagram, jeśli chodzi o takie rzeczy, na wchodzenie w góry. I to jest tak, że najpierw pojawia się euforia. Hurra!
No jest. I jest euforia.
Jedziemy w góry. Zajebiście, sam wlezę. Super. Robisz, planujesz, po prostu wszystko jest na tak, jest zajebiście. Przyjeżdżasz, dalej jest chwytem. No i zaczynasz wchodzić. Idziesz, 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 na początku tak ten, no ale idziesz. Po jakimś czasie, kurwa, ale ciężko. Idziesz jeszcze dalej. Wyżej, wyżej. Ostatni kurwa raz tu wchodzę. Więcej już się nie dam nabrać. Koniec. Po prostu padasz na ryj, przeklinasz na wszystko, masz już serdecznie dosyć, po czym wchodzisz na samą górę, idziesz do celu i mówisz, ale pięknie, ale pięknie. I już planujesz następne wyjazdy. Właśnie tak to działa. <laughs> My jesteśmy na tym niestety drugim etapie najgorszym teraz. To tyle. To mówił Jarząbek, prezes klubu Łubu.
Pierwszy, post, pierwszy postój po <laughs> dwóch kilometrach i pół godziny. Pół godziny? Pół godzinki idziemy, no. Pierwszy postój pół godziny. Dwa kilometry za nami. Jakaś altanka. Jakiś staw. Fajnie. A pogoda jest super po prostu.
Stronę, dawaj z powrotem. Chodź, będzie dobrze.
Kurde, ty.
Chodź.
Jak, jakie piękne kunie. Choć nie ukrywam, że ja to się trochę koni boję.
Też moja stara mogłaby mnie doszło. Byłoby lżej.
Dzień dobry.
Pożyczymy, oddamy w niedzielę.
A ten mały jeszcze nie urósł chyba. Dobra, drugi postój po ośmiu kilometrach. Będzie jedzenie. Co tu się robi?
Dobre rzeczy się tu dzieją.
Dobre.
Od Magdy Gessler.
Aha. Kiedy, kiedy była?
Sama, sama wczoraj ten, wczoraj przywiozła.
Przywiozła? Ja będę jadł śnieg. Na obiadek wpada risotto z kurczakiem i pieczarkami z koguta. Jak jest?
No jest zajebiście.
A.
Trochę ciężko, ale dajemy radę ogólnie. Także tego ten, no, jest już catering zamówiony później wszystko.
Okej.
Damy radę te dwa trzy kilometry. Zamach?
<laughs> Co ma?
Alkoholu tak naprawdę nas ściągła.
No.
Jakiego alkoholu?
Obiecanego.
A, obiecanego.
Obiecanego. A mało tego, jeszcze wyjebkę zrobił i nie dał.
No.
Sorry.
Nie umawiajcie się z nim w ogóle.
No to tak. Jest piętnasta. Co to było? Jest piętnasta, zrobiliśmy a, jakieś dwanaście kilometrów. Jeszcze trochę zostało. To z tyłu. Plecak robi robotę, naprawdę jednak, jednak za dużo się tego wzięło. No ale jak to mówią, im więcej wiesz, tym mniej nosisz, nie? Źdźbło cywilizacji. Jakieś domy
Myślałem,
i ślady dzika. Czekaj, widać, bo plan jest taki, żeby dojść na tą skałę. O panie! No i pod górkę. Skały Rzędkowickie.
To wygląda jak nasz dzisiejszy dom.
Halo? Sorry, że tak długo, ale mam fajny dzwonek.
Okiennik Rzędkowicki.
<laughs> Żona, dotarliśmy właśnie.
No gdzieś się tu rozbijemy. A tu jest altana. Dobra, tak wygląda chałupka. Jest śpiwór, materacyk, plecak.
No właśnie, bo mnie się już buty.
No, tak, tak to wygląda. Tniemy. Jest ognisko. To muszą być kiełbachy. Pa. Dobra, mamy kolejny dzień, godzina ósma trzydzieści siedem rano. W takim miejscu spaliśmy. Fajnie, nie? Rzeźko. No i co, chyba było warto, nie? Takie widoki. Okiennik Rzędkowicki. Tak to wygląda jeszcze raz.
Tam spaliśmy. Tam się robi śniadanie. A tu jest dziura. Tu jest druga dziura. I sople. I tu jest kolejna dziura. Tam się schodzi.
Mm. Nie, mam te bułeczki, to żeby to jest smacznego.
Dobra, jak ktoś tam coś wcina, to smacznego, nie?
Dziękujemy.
Mamy powrót. Jakieś pół godzinki do samochodu. To było to.
Także fajnie było. Nocka była chłodna, była minus siedem bodajże na nocy. Problem, w czym problem? Problem był w moim śpiworze, który ma temperaturę ekstremalną do minus dziewięciu. Temperatura komfortu plus pięć. Także to był taki troszkę strzał w kolano. Gdyby nie śpiwór, byłoby super, nie? Bo nie ukrywam, że jednak było zimno. No ale na własne życzenie.
Może nie może
Ale haszcze.
albo uważaj. Nie
Ale krzaczory.
ma kilometrów na lewo.
Ście wybrali drogę.
Co?
To wybraliście drogę.
Mówię?
Jeszcze raz, skały Rzędkowickie. Z czystym sumieniem polecam. Naprawdę fajne.
Tego bandu trzeba je powtarzać.
Cytując klasyka, petarda. Stasiu ma dzwoneczek przy plecaku. I w ogóle buty wodoodporne z Decathlona, z działu myśliwskiego właśnie przestały być wodoodporne. No i co? Dotarliśmy do punktu odbioru. Dalej samochodem. Było fajnie. Ale to na tyle. Trzymajcie się, cześć.